No cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, na kanale Oczy Szeroko Zamknięte, Minia Tarot. Moi drodzy, już przed nami pełnia Księżyca w Bliźniętach, która będzie miała miejsce 27 listopada o godzinie 10:16. Jaki będzie miała na nas wpływ? Musimy pamiętać, że pełnia w Bliźniętach to przede wszystkim komunikacja. I musimy wziąć odpowiedzialność, zwłaszcza w tym czasie, na nasze słowa. Wziąć odpowiedzialność za nasze słowa, że będą miały konsekwencje, będą miały wpływ zarówno na naszych odbiorców, jak i na nas samych. Musimy też pamiętać, że głoszenie swojej prawdy, wyrażenie swoich myśli jest bardzo ważne, ale że czasami im mniej słów, tym łatwiej można coś naprawić. I tak trochę nie po bliźniętowemu, <laughs> że tak powiem, ale taka jest prawda. Czasami pewne konflikty można łatwiej naprawić w tym czasie, w czasie pełni, używając mniej słów, ważąc te słowa, zastanawiając się mocno nad nimi. Mam ochotę przytoczyć jeszcze jeden cytat Florence Scovel Shinn, pewnej metafizyczki, która powiedziała, że twoje słowo jest twoją magiczną różdżką. Za każdym razem, kiedy wyrażasz siebie, tworzysz magię i własną rzeczywistość. Jakie są główne przesłania tej pełni? Że musisz odbyć ważną rozmowę, ale należy zachować spokój. Nie można być powierzchownym. <clears throat> Trzeba być otwartym na flirty, w sensie zauważać te flirty, zwłaszcza jeżeli jesteście singlami, to być bardzo na to wyczulonym, bo możecie przeoczyć bardzo ważną osobę. Może niektóre osoby powinny skwitować jakieś trudne sytuacje śmiechem i zostawić je za sobą. To jest też dobry czas na staranie się o nową pracę. Rozmowy, rozmowy i jeszcze raz rozmowy. <clears throat> To jest główny przekaz. I pamiętajcie, że im mniej słów, tym łatwiej coś naprawić. Księżyc pełni wkracza w emocjonalny i bardzo komunikatywny znak bliźniąt.
Będzie bardzo łatwo powiedzieć za dużo, więc trzeba będzie się pilnować. Pewne rzeczy zachować dla siebie, zachować dyskrecję, jeżeli ktoś nam coś przekazuje. Ten czas też zapowiada bardzo dobre życie towarzyskie, trochę luzu, świetna zabawa, dobre kontakty z ludźmi. To też dobry czas dla studentów <clears throat> lub osób, które chcą podjąć jakąś naukę, rozpocząć jakieś szkolenie. Dobra, kochani, przejdźmy sobie konkretnie do znaków. Zobaczmy, co dla Was szykuje ta pełnia. Kolejny znak to skorpion. Kochane skorpiony i skorpioniczki, popatrzmy, co dla Was podczas tej pełni, co się dopełnia podczas pełni. Jeżeli jakieś decyzje nie mogły zapaść, to te decyzje w końcu zapadną. Kochani, mamy tutaj królową mieczy i mamy tutaj ósemkę buław. Może też ktoś podjąć decyzję o braku komunikacji, albo ktoś podejmie decyzję, żeby w końcu się do kogoś odezwać. Mamy komunikację, mamy tutaj działanie. Też jest podjęte działanie, jeżeli chodzi o niezależność. O niezależności. Niektóre skorpiony mogą podjąć decyzję o niezależności, uniezależnieniu się od kogoś, od czegoś. Jest działanie, jest w końcu decyzja, jest w końcu plan. Mogą tutaj też paść decyzje o rozwodach. Nie muszą oczywiście, ale mogą paść. Albo ktoś zakomunikuje, może ktoś z najbliższych też zakomunikuje, że się rozwodzi. Dobra, kochani, na jaką powinniście uważać? Co może Was zaślepić? Uważajcie na obietnice czyjeś. Nie składajcie w najbliższym czasie nikomu obietnic, bo one prawdopodobnie nie będziecie mogli ich zrealizować, tych obietnic, bo mamy tutaj jakąś nadzieję, złudną nadzieję, jakieś kłamstwa. I też, kochani, uważajcie na słowa innych. Nie bierzcie wszystkiego do siebie tak, jak Wam to mówią. Bierzcie poprawkę na to, uważajcie na obietnice innych, bo mogą być po prostu bez pokrycia. Bez pokrycia, uważajcie, bo tutaj jest nadzieja, ktoś Wam coś obieca, na przykład awans, a do tego awansu nie dojdzie. Albo o podwyżkę. Coś tutaj jest takiego, że są jakieś puste, puste obietnice, jakieś kłamstwa, jakaś niesprawiedliwość. Nowa droga. Co oświetli? Jakie możliwości? Wiecie co? Mamy tutaj pazia buław i asa mieczy. Kochani, nowa droga pełna pasji, pełna pomysłów, pełna niezależności, jakby z taką wpadacie na pomysł, że ja już wiem, co ja mam robić i ja działam. I ja się nie poddaję. I ja w to wchodzę, nie patrząc jakby na konsekwencje i nie odwracając się za siebie. Tak to czuję. Może to ma związek z tymi poprzednimi kartami, że słuchajcie, może jesteście w jakimś toksycznym związku i tutaj w końcu zapada decyzja, że ja już Ci nie wierzę, ty będziesz mnie znowu okłamywać, znowu będziesz obiecywać, ja już w to nie wierzę, zaczynam życie sam, sama. Mamy jakieś działanie, słuchajcie, to może być jakiś świetny pomysł też na biznes i wy z taką pasją i determinacją wejdziecie w coś nowego. Ogólnie jakiś pomysł, wycieczka. Jest jakieś konkretne działanie, jakiś pomysł i jest realizacja. I jest pójście do przodu i to z taką pasją i energią. Więc nawet jeżeli tutaj spotka Was coś przykrego, to Wy się nie poddacie. Wy zawalczycie o siebie, Wy pójdziecie mocno, mocno do przodu, nie obracając się za siebie. W ogóle tutaj jedyna karta, która patrzy w tą przeszłość, jest to gwiazda. Gwiazda, która patrzy za siebie, ale na to pamiętajcie, musicie uważać, bo to są puste obietnice. Komunikacji tutaj będzie dużo, albo przed pełnią nawet bym powiedziała, bo później ta komunikacja już mówicie dość, mam dość. Powiedziałam, już się nie obracam za siebie i działam. Albo wchodzisz w to, albo nie wchodzisz w to. Też tak to czuję. Jakby myślę, że Sami pójdziecie naprzód, sami pójdziecie naprzód. Nie wiem, może być to w kwestiach zawodowych oczywiście. Albo ktoś sam pojedzie na wycieczkę, bo ktoś się inny rozmyśli. To może być też taka energia. Ale wy po prostu realizujecie siebie. No. Też możliwe, że ucinacie jakieś kontakty, jakieś toksyczne kontakty, relacje, być może zawodowe. Tyle. Trzymam za Was kciuki i do zobaczenia już wkrótce.